Cześć, witajcie w kolejnej grze. Dzisiaj mamy na tapecie Leonę, czyli mojego dawno zapomnianego czempa. Mam nadzieję, że się za specjalnie nie zmieniła przez ostatnie parę lat. Eee, bo jest to postać, którą grałem, jak miałem swoje lata oczywiście. <laughs> Powiedzmy, że pięć, sześć, może nawet siedem lat temu grałem ostatnio Leoną. I był to mój główny support. Nie wiem, czy coś się od tego czasu zmieniło. E, gramy z Caitlynką. Tak, Caitlynka, no mamy spory zasięg, czyli to jest ok. Natomiast Sona będzie upierdliwa razem z Miską, ponieważ Sona będzie bardzo chciała leczyć. No nie dziwię się jej. E, natomiast jest to bardzo przykre, jeśli chodzi o grę Leoną, ponieważ Leona jest bliskodystansowym supportem. Pomożemy co możemy. I z tego co pamiętam, Leoną grało się wybornie, wybitnie, majstersztyk gry, kiedy było się z kimś w drużynie i było się na jakimś komunikatorze dźwiękowym, głosowym. I można było podjąć decyzję, kiedy się wchodzi we wroga, a kiedy nie. Natomiast grając tak randomowo gry, no to bywa różnie, tak? Dodatkowo Leoną, Leoną w teamfightach jesteśmy w stanie zrobić naprawdę wiele, jeżeli mamy team, który ma damage. I który pójdzie za naszym supportem, czyli za Leoną. A nie, że będzie sobie... Dobra, mamy... Weszliśmy w nich. Dobra. Okej, okay, ale to chyba było na plus dla nas, co? Matko, tam Yasuo na topie? No nie chciałem dostać... Nie wiem, czy nie za ostro próbuję grać. Ale jestem Leoną! Muszę tak grać. Moja Caitlynka ma więcej życia. Ale trafię. Kogo mają na supporcie? Jaxa mają na supporcie. Boże, na supporcie, na dżungli. Jakbym miał Q może jako drugie, to byłoby lepiej. No ale zrobiliśmy co zrobiliśmy na drugim levelu. Mieliśmy tą przewagę levela, nie? Pierwsza krew, elegancja, Francja.
Sojusznik pokonany.
A przydałby się ten trzeci level. Dobra, miska ma. Super, trafiła. Mamy... Nie daj się. Ek elegancko, ek elegancko. Przejęzyczenie bardzo szybkie. I bardzo szybko wracamy do gry. Udało się zabić miskę.
No dobra, e, Jacksik, Jacksik żyje. Ja bym cofnął, wiesz? Ja bym cofnął. Tak. To be honest, I need to return to base. Co bym chciał kupić? Mm, może buty faktycznie i, i co? No i zrobimy to. I zróbmy może jeszcze to. Miska gra A P? Nie, no normalna miska A D. Standardowa. Jax! Czemu spałeś? No ja nie rozumiem. A teraz Nunu śpi. Dobra, zabiję go? Okej, udało się. Caitlynka ma teleport. Nie widziałem tego. <laughs> Że gra z teleportem. Dobra, nie ma sensu się teraz w nich pakować, bo mają zdecydowanie za dużo minionów. Więc ja nie mam też osłabienia na miskę. Dobra, trzymaj. Trzymaj. Jeszcze nie widziałem w ogóle Jaxa. Gdzieś tam na pewno jest, ale gdzie?
Sojusznik pokonany.
Dobra. Dawaj ją.
Przeciwnik pokonany.
Paja. Użyłem flesza, no ale jak widzicie, udało się. Potrzebny był. Raczej nie zdążyłbym je chapnąć, bo chyba by mi się nie zdążyło e, odnowić. Zrobimy Deep Warda. Aczkolwiek może nie, może nie zrobimy. Chociaż może.
Sojusznik pokonany.
Zrobimy Deep Warda. O, trochę mu zostało życia. Ale dużego bym chciał ci dać. Nie daj się prosić. No, będzie problem możliwe, że... Chociaż ja mam stuny trzy, to chyba mimo wszystko nadal będzie lepiej. A, nie mogę teraz dużego ściągnąć ci. Ale już mogę. Udało się. Dawaj, pomóżmy, pomóżmy, pomóżmy. Dobra. Let's go. Będziemy mieć smoka. Mam nadzieję. Wszystko na to wskazuje, wszystkie znaki na niebie. Elegancja. Caitlynka, Caitlynka, nie sama. A bo dobra, mamy Nunu! Nunu, Nunu!
Przeciwnik pokonany.
Dawaj.
Seryjny zabójca.
Pięknie. Nie chciałem kraść, jestem supportem. Jestem supportem, nie potrzebuję killi. Potrzebuję, żeby moi towarzysze robili co robią. Cofnęła. Czy my Caitlynka też chcemy cofnąć, czy bardzo chcemy wieżę, co? Nunu, dawaj! Dawaj! Oj, czyżby Nunu...
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Nunu padł? Blisko było, żeby padł. Właśnie nie wiem, gdzie jest Jax cały czas u nich w drużynie. Dobra. Garara here. Garara here, man. I'm saying. Oj! Nie spodziewałem się, że będzie tutaj Jax. Uciekam! Ty, uciekłem!
Przeciwnik pokonany.
<laughs> No w bardzo złym momencie wszedłem z ultem. Nie spodziewałem się tego w ogóle. Dobra, wracamy. Cofnijmy.
Koniec serii.
Widzę, że nie masz many, ale to widzieli. <laughs> Jak zwykle w złym momencie. Dobra, dobra. Eee, dobra, dobra. Zrobimy sobie to. To. A ja bym chciał te buty? Czy mnie stać na te buty? No oczywiście, że mnie nie stać te buty. Prze przebębniłem wszystko. Co ja chcę w ogóle składać na tą... No, no okej, zrobimy stalowe serce. Zrobimy stalowe serce. Oni mają A D... Nie, to no my. A D, A D, A P, A D. No dobra, czyli robimy się bardziej pod A D. Pod A D zrobimy się... A to zaraz będę się skupiał. dziewiętnaście sekund do ulta. Dobra. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Nasi przyjaciele, le, le. Dobra, mamy ulta. Veigar padł.
Sojusznik pokonany.
No dobra, to znaczy, że ich tu nie ma. Znaczy, że nie ma Jax. O dobra, Jax, Jax, Jax. Dawaj tego Jaxa. Dobra, mamy Jaxa.
Przyspieszenie.
Baja.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Dobra.
Sojusznik pokonany.
No jest nas... Źle, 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 źle. Ja uciekam.
Koniec serii.
Nic nie mogłem zrobić.
Nie miałem możliwości nic zrobić. No, spróbujcie mnie zdejmować. Dobra, tam jak wejdę, to zginę, to bez sensu. Dobra, ale opóźnię ich powrót. Mogłem to zrobić. <laughs> Bawimy się. <laughs> Ile razy mogą... Ile razy mogą się cofać? Dobra, ja jestem low, bardzo low. Nie mam ulta, dwadzieścia cztery sekundy. Dobra, ale miska wróciła. Wraca, dobra, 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 dobra. Ja bym chciał chyba to, co?
Zbliża się brzask.
Znaczy miska tam... Dobra, ja bym się cofnął. Dobra, ja bym się cofnął, bo... E, ta, Sona wraca zaraz pewnie. Uważaj.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ja się cofałem, moja droga. No, tu, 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 tu i tu. Dobra, cofnęła, cofnęła. Ja mogę więcej kupić. Mogę jeszcze to kupić przecież.
Seryjny zabójca.
Okej, top sobie tutaj... Oj, oj, oj. Uważaj, Caitlinka, uważaj. Ona może mieć stuna. No, na midzie to... Kurde, będę musiał na uważać trochę też na tego Hueya. Dawaj, niszcz ją. Za mało. Za mało. Dobra, niszczmy wieżę. Może to będzie pierwsza. Dawaj. Pierwsza wieża, baja. Elegancja Francja, dobra. Teraz musimy troszkę co przyuważać, co się będzie działo. Tam na midzie widzę regularna bitwa.
Zniszczono twoją wieżę.
Czy my będziemy w stanie tam coś zrobić? Dobra, weźmy tego smoka chociaż, co? Dawaj, dawaj, dawaj Nunu. Dobra, mamy to i cofnijmy na tutaj, na to, co tu się wydarza.
Zniszczono twoją wieżę.
Oj, uciekł no z mojego...
Sojusznik pokonany.
Help. Ktokolwiek.
Przeciwnik pokonany.
Ktokolwiek. Help. Nie mam ulta, nie mam ulta, nie mam nic. Czy to się nam opłacało? Czy to się nam opłacało? Nie wiem. Być może. Mamy pięć różyczek. Bo ściągnąłem mi dużego. Ja się cofnę. Mam dużo kasy. Trzeba wydać kasiorę. O nie, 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 no, no, Veigar, Veigar, why? Why?
Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Koniec serii.
Przynajmniej Huawei ściągnęliśmy. Jest okej. Jeden za jeden. Dobrze, że nie cofnąłem. Dobra, Caitlynka, uważaj. Ja muszę cofnąć.
Pustoszenie.
Dobra, top sobie radzi elegancko. Hmm, czy bym chciał to... Już może... Dobra, weźmy to. Jeden, jedyny e, item zrobimy na... Uciekaj, uciekaj. No chyba po naszym Jaxie, co?
Koniec serii.
Niewiele brakło. Naprawdę niewiele brakło. Nasz Jax ile? Nasz Jax ma pięć dwa, a u nich trzy dwa. No dobra. Ale było ładnie. Starał się chłopak. Stawmy tu warda. Stawmy też tu warda. No nie miał sensu, żebym ja się tam pchał. Dalej w sumie. Taktyczny wardzik tutaj. Dobra, mamy wieżę.
Zniszczyła wieżę.
Hwei jest na bocie. Okej, okej. Yasuo się widzę tutaj pcha. Ale ja muszę chyba mimo wszystko do miski się dopchać. <laughs> Sfleszowała. Sfleszowała. Hwei będzie nam pchał tego bota. No to tak trochę zostanie na midzie jest bezsensowne. Tam... Caitlyn! W złym momencie używasz tego ulta.
Zniszczono twoją wieżę.
No my tak tutaj sobie stoimy na tym midzie. Jak nie powiem co. Dobra, ale jednego ściągnęliśmy i mamy wieżę dzięki temu.
Seryjny zabójca.
Hwei też ma, ale dobra, my pchamy to. On się będzie musiał cofnąć.
Drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Za dużo stunów mamy, co?
Nie.
<laughs> Mamy za dużo stunów. Yasuo.
Trupy.
Yasuo, Yasuo. Nie trafiłem go, no.
Zniszczono twoją wieżę.
Sojusznik pokonany.
Dawajcie go!
Dominacja.
Baja! Stun za stunem stuna pogania. Dobra, ja nie mam many, nie mam many, low mana. Low mana. Veigar, Veigar, please. Minutkę, minutkę smoczek. Za minutkę możemy smoczka zrobić, co? Dobra, zrobimy ten... E...
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kaeniczna powłoka. Naprawdę nazwy w polskim języku są śmieszne co najmniej. Jax, dlaczego sam?
Sojusznik pokonany.
To było bez sensu, Jax. Tracisz to, co miałeś zyskane. trzydzieści sekund. Oni też tu będą szli. Dobra, postawimy... Postawimy wardy. Tak. Jestem na widoku? Nie jestem na widoku. Nie, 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 nie. Uff, no pędził mi stracha normalnie. <clears throat> Yasuo na topie. Nie widzą mnie.
Dwa trupy.
Leona!
Ty.
Leona!
Sojusznik pokonany.
No i by było na tyle.
Pokonany.
Kurde, jaki on damage ma.
Zniszczono twoją wieżę.
Zupełnie mnie olał.
Koniec serii.
Tylko u nich Yasuo został. No Jax, ty nie masz szans z Yasuo, prawda? Chociaż może, może. Dawaj Yasuo. Znaczy Yasuo. Jax, dawaj!
Przeciwnik pokonany.
Dałeś radę. Dałeś radę. To ja wezmę sobie farmę może, co? Odrobinę. Że tak powiem, pozwolicie. Jak i tak wszyscy u mnie ginęli. Duży. Tego zdążę? Zdążyłem. Tego już nie zdążyłem. Dobra. Smok. Jest smok. Pamiętajmy, że jest smok. Dobra, zrobimy buty na pewno. Czy słoneczną egidę ja chcę robić? Czy jest coś może lepszego? A, a, a. Czy ja bym chciał tą słoneczną egidę robić? No dobra, zróbmy ją. Zróbmy ją. Może to nie jest najlepszy item. To musimy zmienić. Niepotrzebny nam czwarty. Muszę odkrywać ich wardy. <clears throat> Tylko pamiętać o tym. Dobra, dobra. Nie bójcie się. Idę do was.
Let's go!
Przeciwnik pokonany.
Let's go! Bierzcie ją.
Przeciwnik pokonany.
Nie uciekniecie od Leony. <laughs> Ta Leona nadal sprawia frajdę. Naprawdę nadal jest to fajna postać. Nadal jest fajnie. Dobra, chodźcie tutaj mida.
Do mnie.
Caitlynka, pędzę do ciebie, nie zostawię cię samej. Jestem twoim supportem. Dobra, Jax tu idzie.
Ani kroku wstecz.
Uważaj na Jaxa. Tam uważaj. Dobra, wszyscy u nich żyją, ale ja mam w sumie pełne życie. Tylko tak, pod wieżę to może niekoniecznie. Why, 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 why?
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
No to było bardzo głupie. Było bardzo głupie! Uciekaj tam kto może.
Pokonany.
To było opór głupie, że ja poleciałem za tym Nunu.
Przeciwnik został
To było mega, mega głupie. Wizję potrzebujemy. Czy ty, Jax, podejdziesz tam, czy nie podejdziesz? No i mają, mają Barona dzięki temu. A, ten Jax w ogóle cokolwiek robi teamowo, czy on jest samotnikiem totalnym?
Zbliża się
Dobra, oni mają Barona, musimy to przeczekać. Musimy przeczekać tego Barona. Nie pamiętam, ile on trwa. Baron trwa trzy minuty, cztery? No, jeszcze Atakana zrobili, to już w ogóle jest super. No, możliwe, że odwrócili losy gry. Jak mam być szczery. Musimy to przetrzymać teraz. Jak jeśli to przetrzymamy, to jest ok. Musimy wyłapywać ich pojedynczo. Ale Jax w ogóle nie gra drużynowo. Kogo ja muszę fokusować, co? Kogo ja muszę sfokusować, bo nie wiem.
Dobra, miski nie ma.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, pojedynczo, pojedynczo. Do pana, pojedynczo.
Sojusznik pokonany.
Okej, nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. Pomóżcie mi!
Sojusznik pokonany.
No tak, no.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Trzeba było Hueya fokusować.
Zostałeś pokonany.
Się wbiłem między nimi, no ale niewiele mogłem zrobić. Ale to okej. U nich ile? Dwójka, trójka, dwójka straciła.
Zniszczono twoją wieżę.
Dwójka straciła e, e, Barona. Ja może bym chciał kolcze, co? Czy może plemienną? Nie, no kolcze chcemy.
Zniszczono twój inhibitor.
To i zrobimy kolcze. Wiesz, ten Hue robi największe obrażenia. No, nie wiem, co wybrać.
Zniszczono twój inhibitor.
W ogóle Jaxa nie ma. Jakby Jax był poza... Poza grą, mam wrażenie.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Dawajcie tego Hueya. Dawajcie go!
Dwa trupy.
Jesteś moim celem numer one teraz.
Koniec serii.
Number one. Dobra, miskę, miskę, miskę.
Zniszczono twoją wieżę. Sojusznik pokonany.
Mhm. No, no niewiele robi.
Udało ci się zabić wroga.
Czy ja mam już kolcze? Mam kolcze. Dobra, ja cofnę. Uważajcie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, ja mam kolcze. I na szybkości zróbmy to. Nie pod wieżą, nie pod wieżą. Mamy dobrze, mamy, już ściągnęliśmy im tego barona. Naprawdę jest ok, tylko teraz cofnijcie. Cofnijcie, moi drodzy. Starszy smok. Starszy smok, chodźcie. Robimy starucha.
Zbliża się brzask.
Dobra, ale ja bym potrzebował mini wsparcia. <clears throat> Bardzo bym potrzebował wsparcia.
Huawei'a, Huawei'a.
Seryjny zabójca.
Tą, tą, tą panią, tą panią.
Sojusznik pokonany.
Baja. O, udało się. No. Dzięki mnie. Dzięki temu, że Leona była na posterunku i wiedziała, że oni będą chcieli robić starszego smoka. Przypisuję sobie wszystkie zasługi. Nie chcę słyszeć, że jest inaczej. Tylko że nie mamy naszego damage'a. Dobra, jest ile? Jest czternaście sekund. Czy my to zdążymy w czternaście sekund zrobić? Chyba zdążymy. No słuchajcie, Leona nadal jest to postać overpower, moim zdaniem. Widzieliście, co zrobiła z całą drużyną w gruncie rzeczy. Więc stun za stunem, Leona do przodu. Postać nadal O P. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli taka Leona wam się podobała, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj i widzimy się w kolejnych grach. Dziękuję za dzisiaj, trzymajcie się i cześć!